Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale z parkura na serwerze Minefox. Dzisiaj ze mną jest nietypowy gość, pierwszy w mojej serii, gość Jacek. Przywitaj się.
To niełatwe, kobietko.
<laughs> Tak, niełatwo jest się przywitać.
Zabij go!
Nie będę zabijać, to jest parkour, Jacek. Tak, tutaj mamy easy, bo żadnych lepszych przechodzić nie umiem. Halo. Pierwszy już przeszłam. Z nagrodą parkour. Wyłączę sobie graczy, bo mnie utrudniają. I co powiesz, Jacek? Przywitaj się.
Hej, wiesz co powiem? Jesteście fajna,
Przywitaj się, hej wszystkim, cokolwiek.
Hej wszystkim! Ble, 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 ble.
Teraz robię cięcie, żeby ogarnąć Jacka. Dobra, ogarnęłam już Jacka i skaczemy sobie dalej. Dosyć łatwy ten parkour. Punkt kontrolny. Szkoda, że tam nie ma gdzieś punkt kontrolny. 1 na 1. Zegarki. Gdzie jest reszta graczy? O. Dużo przy mnie. O, no, ukryci. I co powiesz, Jacku?
Trochę ci za mało.
Spadłem, co?
Trochę ci za mało te granie. Szybciej.
Wiem, przejdziemy to i prawdopodobnie nagramy jeszcze jeden z tego odcinek. Tak jeden, zależy w jakim czasie przejdę mapkę. Tak może jeden parkour na odcinek, co ty na to, Jacek?
Dobrze.
I ewentualnie, chyba, zobaczymy jeszcze mój kontakt z Jackiem. Jacek siedzi obok mnie i obserwuje moją grę. Tak, i spadłam oczywiście. Co ty na to powiesz, Jacku, że spadłam?
Po prostu dzieci się zagadały.
Kto się zagadał?
Dzieci! I nie mogłaś i spadłaś, przez to dzieciaki nie mądre.
Tak. No i chyba będę nagrywać z Jackiem odcinek, zależy czy będzie miał czas. A ty będziesz miał czas?
Tak.
No to raczej, nie wiem. Na razie mam tak 3 minuty, jak pokazuje mi stoper.
Wysoko to
Pokażę Jackowi. Tutaj jest jakby co stoper, Jacek. Wy tego nie widzicie, no ale zaraz chyba będę kończyć. Chociaż nie wiem jeszcze. Jacek, nagrywamy jeszcze jedną?
Nie.
Tak. 2 minuty 32 sekundy i 824 ms. Nie wiem, co to znaczy.
Żadna osa muśka tylko ci lata. Tak, musiałam Jackowi pomóc. Bierzemy listę parkurów pierwszy i drugi, no nie? Mhm. W ogóle tutaj jest taki lag, że jest...
Lawa?
Nie, lag! Że jest... Halo? Pierwszy, drugi, czwarty, czwarty, piąty.
Nie, trzeci.
No właśnie nie ma trzeciego. Wyłączę gracie. Ja ten parkour już przechodziłam. Tak. Prywatnie. O. Jej. I takie informacje dotyczące Skyblocka. Skyblock, nagrałam już z tego odcinek, nie wiem czy wrzuciłam, ale Skyblock się zepsuł. Mi się usunął, nie wiem jak, potem jak zrobiłam, sobie chwilę grałam, zobaczyłam, chciałam wam pokazać co jest w skrzynce i się zepsuło. I nie wiem co, jakiś gówniany lagik to. Na razie Skyblock zostanie zatrzymany, chyba że nagram jeszcze jeden odcinek z tego serwera, z tego mojego prywatnego. Co o tym sądzisz, Jacek?
Pić.
Przepraszam bardzo, Jacek potrzebuje tutaj picia. Zaraz do Was wracam. Tak nie było w ogóle cięcia, bo Jacek chce gadać. Proszę, oddaję Ci głos i idę ci nalać. Nie rób, bo będzie hałas.
Hej!
Nie ruszaj.
My. Tede.
Mów coś, hej wszystkim, jestem Jacek. Mam 5 lat. No teraz.
Cześć, Jacek, ale ty nie. Gadaj se.
Pepsi?
Tak. Nie gadaj se, kobietko, tylko... Nie gadaj.
Jacek błaznuje, a ja już wracam, napij się. Masz.
Tutaj.
No, zaraz odłóż szklankę. Parkury, no, na razie nie będą długie. Chyba już robimy przerwę.
Aga, daj.
Poczekaj.
Mój picie. Aga. Aga.
Tak. Jacek tutaj marudzi, że się napiłam. Tak ja bym już kończyła.
Mój serdecznie.
Ja już kończę, bo po tym odcinku nagrywamy jeszcze jeden. I tak, no nie kończę jeszcze, bo jeszcze musimy poruszyć dwie sprawy. Pytanie dla Jacka. Jacku, czy chcesz ze mną nagrywać Simsy?
Jacku, rozmawialiśmy już na ten temat. Czy chcesz ze mną nagrywać Simsy? Byłabym zaszczycona. I spadło. Jacek, żyjesz? Poczekajcie, muszę Jacka przywołać do porządku.
Niech mama pozwoli.
Tak, Jacek jest jeszcze niezdecydowany. Raz mówi, że tak, raz, że nie, ale Simsy na pewno pojawią się z Jackiem czy bez. I tak, przewidywane...
Nie.
Jacek, cicho teraz. Cicho,
Sama cicho bądź.
bo Aga wygłasza przemowę. Tak. Simsy do trójki mam dodatki takie jak Kariera, Rajska Wyspa, moje oczywiście dodatki, Kariera, nie doskoczyłam jak zwykle. Weźmiemy inny parkour i już dokończę. Jacek, wybierz.
He?
Ten.
Ostatni.
Nie ten. No, ten jest akurat łatwy, więc będę mogła gadać. Moje dodatki, jakie ja posiadam, to jest Kariera, 4 pory roku, oczywiście podstawka, spadłam, Rajska Wyspa i tak muszę pomyśleć.
Rajska czy Kuba?
Nie,
Czy Ajlabuna?
a od mojej koleżanki, która też niedługo będzie nagrywać, planuję z nią coś nagrać, jakiś wspólny materiał czy coś takiego. Jacek, ty ją znasz.
Którą?
Poczekajcie, muszę Jackowi wyjaśnić. Tak, Jacek już zaczaił. I od niej mam tak, akcesoria diesel, o, nie z tego świata, studenckie życie, zwierzaki. Muszę przemyśleć. Jeszcze ja planuję kupić pokolenia, a do dwójki mam wszystkie, ponieważ tutaj nigdy nie doskoczyłam. O, doskoczyłam. Mam tutaj w ogóle gdzieś jest checkpoint, ponieważ była promocja i Origin udostępnił wszystkie dodatki za darmo. O, checkpoint. Doskoczę? Jej. Może nawet to przejdę.
Już na mecie?
Tak, a to jest, będzie nowa seria Skakanie i gadanie, czy tam gadanie i skakanie. Jeszcze się zobaczy, jestem na mecie, przeszło mi jej 55 sekund i 47 400 877 ms. Nawet dobry czas.
Teraz dalej przejdę. Piąty. O, on jest nawet trudny. O, ja go nie umiem. Będę go jeszcze trenować. Szósty. Nie wiem, nie testowałam, ale jest drabinka, więc będzie pewnie ciężko. Co robisz?
Nic.
Chcesz jeszcze? Więc przepraszam. Jacek beknął, wszystkich <laughs> przepraszamy za to. Niestety, Jacek to Jacek jest dosyć...
Chłopaki bekają, dziewczyny też.
Powiedz, ile masz latek. Jesteś bar?
Nie pamiętam.
<laughs> Nie pamiętasz, ile masz.
Dziewczyny.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Nie od
Pa, pa!